Hello, witam Was na kolejnym treningowym odcineczku, który zobaczymy, jak mi pójdzie, ponieważ mam <laughs> dzisiaj małego gościa. Także no, zaczynamy! Ja po prostu sprawdzam, czy się da. Czy się da z takim małym bąbelinkiem coś zrobić. Ostatnio robiłam taką ala jogę rano właśnie z nią i była na maksa zainteresowana. Więc zobaczymy. Może da mi nawet poćwiczyć. Tosia, zobacz. Tosia, zobacz. O Jezus.
Miłosia, masz siłę.
O.
Ale ten twister.
No. Ale coś chciałam powiedzieć. Zamówiłam sobie buty.
Jak? Do Egzo.
Do Egzo.
O, no to znaczy tu, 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 tu i tu.
Jezus, jakie ładne. Nigdy w życiu tego nie robiłam.
No co ty?
Że to od razu tu? Nie.
I stopa już na udo, no.
Tu?
Tak, i pupcia za rureczkę. Prawą ręką przed rurą łapiesz, zaciskasz kolano, rękę pod głowę i...
A, no fajne. Mogę ci ten?
To dopiero będziesz mieć asymery, pyry, myry, myry.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, jak to się mówi.
A se myry, myry, myry. No dobra, ja nie wiem, czy ja się pewnie się ześlizgnę, ale dlatego jesteś ty tutaj.
Będzie dobrze. Elowina.
Znaczy, w ogóle to ja nie lubię łokcia, ale robię sobie to. Okej.
Fajno, pani, bomba.
Jak z tego zejść? Tak.
Tosia ci sprawdzała stópki.
<laughs> Nie wyszły mi cycki? Wow, brawo!
Do góry, do góry. Łopsasa. Oh my god. Ale crazy. Chodź, sprawdzimy tutaj.
A nie, ja się nie mogę tak położyć chyba. Czy mogę?
Nie no, musisz nawet. Ona tam leży.
Tak? Tak o?
No, bo ma rękę... A gdzie ma tą drugą rękę?
No właśnie, ona ma puszczoną tą drugą rękę.
Tą nogę ma tu.
Tu ma tak.
Tak, o no i brawo, kurde. Ale crazy.
Ale to jest trudne. Ja robię na drugą teraz.
Łapsasa.
Muszę sobie podwinąć.
Sprawdzaj z tamtej strony, pilnuj stópki. O, pilnuj stópki, tak. Uwaga, nie schodź, Ola. <laughs> Teraz nie schodź.
Tu jest ciężej.
Chodź tutaj. No. Patrzmy. O, jest do góry nogami, no.
Tu i tu.
Fiu, fiu. Aha. Wiesz, że nigdy nie potrafiłam się w nim utrzymać?
Jak to? Ja nigdy w życiu tego nie robiłam, to był pierwszy raz, więc...
Ty się utrzymałaś bardzo dobrze.
No. Wiadomo, że moje Leżysz sobie?
Ach, patrzmy, patrzmy. Jak ta mama tam wywija. Fiu, fiu, fiu. To musiałabyś chyba z drugiej strony wskoczyć. No, żebyś miała prawą nogę, tą wewnętrzną, w stronę lustra.
Tyłem, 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 czyli tak.
Tak. <laughs> Tak jest.
Tak? Zgadzasz się dobrze.
Approved. O, idzie spanko. Dobrze, misio. O, tak, idealnie. I wypinaj pupcie.
Jezus, czy człowieku!
<laughs> Tosia śpi. O Jezu, Jezu.
W ogóle sam fakt, że się wzięłam za szpagaty.
Bravissimo. Więc oglądamy. Ola, uważaj!
Dobrze, no. A jeszcze druga noga w tył. Nie hu, hu.
Nie cholery.
Nie, nie, to może być taka figureczka. Ej, ale to też jest spoko.
No.
I czekaj, stój, nie ruszaj. Ty, no nie ruszaj się, zrobię ci zdjęcie normalnie.
No ale szybciej.
No a co ty tam? <laughs> Głowa do tyłu. No i sztos, ej.
Ała.
Tylko musiałabyś dać wyżej dolną rękę w sumie i tą stopę, co jest na rurce. Żeby taka była swastyka trochę.
Aha, no wiem.
I będzie git.
O Jezus, krew mi do mózgu naleciała.
Biedna. Wow!
Co ja miałam robić? A, brass monkey.
Publisz, publisz. Jesteś fanem, kibicem. Wow! Ola!
Au.
Si, si.
I co teraz? Co z tą ręką? No nie pamiętam.
Ta druga ręka idzie na dół i nią się prostą odpychasz i nogi prostujesz.
No.
Łej, masz to.
Nie takie złe.
O, no to jest w ogóle super.
Mówię, że nie wygląda to aż tak ładnie jak na tym rysunku, ale
Mówisz? Ale to przez plecy czy przez nogi?
przez to i to. <laughs>
Aha, aha. Przez rurę ogólnie.
Przez rurę.
Oj nie. <laughs> No dynamiki już nie ma, no. Wstyd.
No nie robisz, to nie ma, no.
Ale spróbuję jeszcze dzisiaj parę razy. No.
Czekaj, będę cię kibicować tak jak kiedyś.
O matko, dobrze.
I dajesz teraz! <laughs>
<laughs> Dzięki. To działa. Raz, dwa, trzy i...
I mocno, i hop, i góra!
Ja. No nie ma jeszcze tego wybicia. No nie ma. Co ja ci powiem? Wiocha.
Jaka tam wiocha? Regres po prostu. <laughs>
<laughs> Czyli wiocha. Oho, ho, nawet Tosia się ze mnie śmieje. Jeszcze 3 razy. Tak też było 2 lata temu.
I góra!
O, nie hu, hu. Tak właśnie się nie robi. To coś zrobiłam źle tak tutaj. W ten sposób inaczej. Jak to działa?
Ale ciotka wywija, co?
Że nie działa. Dobra, to lubię.
<laughs> To umiesz, brawo. <laughs>
Ale to jest męczące.
No.
Crazy, crazy.
Ciocia, daj ciotka.
Dobra, już mi się nie chce. I to tak bardzo.
Ja ci może coś strzyknęło chyba, czy nie?
Już mam dosyć. Serio.
Co będziesz teraz robić?
Nic więcej.
A, okej. Myślałam, że regripy będziesz robić.
Nie.
<laughs> Teraz ja spróbuję Feniksa, którego nie umiem.
Nie. Dajesz.
Ale ja muszę robić na tą rękę.
Tak.
Chyba.
Pięknie.
To umiem.
Gładko.
Jak to się robi? Tak o?
No.
Aha, no to co, to nie ma opcji.
Jesteś dalej niż ja.
Ała.
Boli?
No mam jakieś zakwasy gdzieś, nie wiem, gdzieś w czymś.
No jak się ćwiczy, to tak jest. No ładnie lecisz.
No nie, bo ja nawet, ja nie umiem, ja nawet nie wiem, co mam tam zrobić.
Ty nie masz tej dynamiki na koniec.
No nie mam, bo ja nie mówię, że ja nie wiem, co ja mam tam zrobić.
Widzę, że się tak zaje... O, królewna do góry się chce obkręcić.
Bo to jest jakieś tu i trzeba i tu i coś, ja nie umiem tego.
Jeszcze raz spróbuję.
Próbuj.
O kurde! Ale fajnie!
No widzisz, po prostu musiałaś się zaktywować, rozgrzać. Ja ci co? Jak fajnie. O, a w ogóle to pamiętasz, czy ten chwyt się jakoś nazywa?
Ja na niego mówię króliczek. A niektórzy mówią na niego pazur.
Tak, jakby, bo chodzi o to przedramię takie.
Tak.
Okej.
Ale była jeszcze na niego jakaś inna nazwa. Na obozie ktoś go nazywa.
A steak?
Ale jaka to nie wiem.
Nie, bo to chyba kap po prostu. No, bo jakby, no, bo właśnie chodzi mi o coś takiego.
Inside cup? Inside?
Bo tam jest siedzonko.
No. Aha, no. To nie wiem, jak to się nazywa.
No i co, to jest króliczek? No może króliczek, jak się zrobi tak, to króliczek niby, nie? Nie.
Tak, króliczek. Tak?
A, jeszcze było takie fajne stanie na rękach. Znaczy na jednej ręce. I to było tak. I niżej trzeba.
Mhm. A, to ładne, no. Fajne.
Ej, spoko.
Bardzo ładnie to w ogóle wygląda na sesję.
Zobaczymy, czy to jest przyjemne.
Dobra, to jest Gemini, to idziemy naokoło i zaraz zobaczymy. Uuu, tak.
To jest całkiem przyjemne. Żegnamy się. Pa, pa. Pa, pa wszystkim.
Eloszka.